Tkanka łączna. Tkanka łączna występuje niemal w każdym z narządów zwierząt, a także pomiędzy narządami. Jakie są jej zadania? Głównym zadaniem tkanki łącznej to utrzymywanie łączności między różnymi tkankami. Zachodzi teraz pytanie, jak jest ona zbudowana, z czego? Charakterystyczną cechą tkanki łącznej jest to, że składa się ona zarówno z komórki, jak i z substancji międzykomórkowej. Komórki, w przeciwieństwie na przykład do tkanki nabłonkowej, gdzie uczyliśmy się, że są ściśle ze sobą powiązane, to tutaj proszę zobaczcie, są powiązane ze sobą luźno, niejako tak porozrzucane w substancji międzykomórkowej, która zazwyczaj występuje w dużej ilości. I drugi składnik tkanki łącznej to substancja międzykomórkowa i składa się ona z substancji podstawowej oraz włóknistej. I w komórkach, w których występuje duża ilość włókna białkowego, wówczas jest taka komórka, taka substancja bardzo odporna na różnego rodzaju uszkodzenia. I to jest bardzo charakterystyczne tam, gdzie jest dużo włókien, czyli kolagenu. Są one tak wytrzymałe, że rozciąganie dorównuje niemal wytrzymałości stali, czyli sporo. I teraz jakie mamy rodzaje tkanki łącznej? Będzie to tkanka kostna, tkanka chrzęstna, tkanka tłuszczowa oraz krew. Tkanki te wchodzą w skład różnych układów narządów zwierząt kręgowych, na przykład tkanka kostna i tkanka chrzęstna budują elementy układu szkieletowego, a na przykład krew wypełnia układ krwionośny. A co powiemy o tkance tłuszczowej? Tkanka tłuszczowa występuje pod skórą i wokół narządów wewnętrznych. To takie najczęstsze występowanie. Teraz omówmy poszczególne rodzaje tkanek, bo wszystkie rodzaje tkanki łącznej składają się z komórek oraz substancji międzykomórkowej, tak jak sobie już powiedzieliśmy. A różnice w budowie i ilości tych składników sprawiają, że tkanki te mają odmienne właściwości, no i pełnią różne funkcje i zadania w organizmie. Tkanka chrzęstna jest głównym, głównym jej składnikiem to substancja międzykomórkowa, która jest bogata w włókna białkowe. W substancji tej znajdują się takie jamki, zaraz sobie zobaczymy to na zdjęciu, w których leżą komórki chrzęstne. Charakteryzuje się ona tym, taką tkanka chrzęstna, że jest elastyczna i sprężysta. Natomiast tkanka chrzęstna łączy niektóre kości, na przykład żebra z mostkiem, występuje też w stawach, gdzie okrywa powierzchnię kości, przez co chroni je przed ścieraniem. Natomiast też z tkanki chrzęstnej u ssaków są zbudowane na przykład małżowiny uszne.
O, i widzimy substancję międzykomórkową, widzimy jamkę i w tych jamkach są yy, niejako schowane komórki chrzęstne. Inny rodzaj tkanek wchodzących w skład tkanki łącznej to tkanka kostna. Tkanka kostna jest zbudowana też z dużej ilości substancji międzykomórkowej oraz komórek kostnych, które też znajdują się w jamkach. Substancja międzykomórkowa jest bardzo bogata w sole mineralne i zawiera, które zapewniają jej, można powiedzieć, taką bardzo dużą y, twardość, y, no bo kości muszą być twarde, przyznajcie, no i też włókna białkowe, które zapewniają elastyczność. Tkanka kostna buduje też właśnie szkielet większości kręgowców, w którym stanowi główny składnik właśnie kości, ale też, co ciekawe, jest dla organizmów magazynem soli mineralnych, między innymi wapnia. No i dobrze, żeby ten wapń właśnie znajdował się w kościach, a nie na przykład w jakichś organach miękkich, tworząc różnego rodzaju zwapnienia. No i też widzimy komórkę kostną, widzimy substancję międzykomórkową, widzimy naczynia krwionośne i jeszcze te żółte takie żyłki. Nie jest tu opisane, ale są to nerwy. Inny rodzaj tkanki łącznej to tkanka tłuszczowa. Tkanka tłuszczowa zawiera bardzo mało substancji międzykomórkowej. Składa się ona głównie z komórek, które niemal w całości wypełnione są tłuszczem. Taką kroplą, dużą kroplą tłuszczu. Tkanka tłuszczowa występuje przede wszystkim, i tak można powiedzieć głównie, pod skórą oraz wokół narządów wewnętrznych. Chroni ona organizm przed urazami, ale też zabezpiecza przed utratą ciepła. Zgromadzony w tych komórkach tłuszcz też stanowi materiał zapasowy, który organizm może wykorzystać do produkcji energii, kiedy jest to potrzebne. I jak wygląda taka komórka? No to taka tkanka, zobaczmy. Jest komóreczka, ale jest i duża kropla tłuszczu. Tak, i głównie ona wypełnia tą tkankę. No i ostatni rodzaj tkanki łącznej to krew. Krew jest tkanką, która ma charakter płynny. Tak jak inne tkanki łączne składa się właśnie z substancji międzykomórkowej, czyli z osocza, a także z komórki. Substancja międzykomórkowa ma właśnie postać takiego płynu o słomkowym zabarwieniu i nosi nazwę właśnie osocza i w tym osoczu zanurzone są płytki krwi, krwinki czerwone i krwinki białe. Jakie funkcje i zadania ma krew? No na pewno transportuje w organizmie różne substancje.
Z jednej strony te, te takie, które nam są potrzebne do odżywiania, odżywcze, ale też transportuje w tą i w drugą <laughs> stronę tlen i dwutlenek węgla. Chroni nas przed drobnoustrojami chorobotwórczymi, a także w przypadku ptaków i ssaków pozwala utrzymywać stałą temperaturę ciała. Też widzimy, że osocze, ta taka żółtawa substancja, stanowi ponad połowę, około pięćdziesiąt pięć procent objętości krwi. No i jest właśnie jego głównym składnikiem. Składa się około w dziewięćdziesięciu procentach z wody. Poza tym występują w niej również sole mineralne, białka, cukry i tłuszcze. No i też widzimy, że we krwi oprócz osocza mamy płytki krwi, krwinki czerwone i krwinki białe. Co musimy zapamiętać z tego tematu? Na pewno to, że tkanka łączna ma inną budowę niż na przykład tkanka nabłonkowa, jest luźno ułożona i składa się z komórek i substancji międzykomórkowej. I w zależności od rodzaju komórki jest ich albo więcej, albo mniej, albo jednego składnika, albo drugiego. Może też zawierać włókna białkowe i wtedy zapewnia jej to wielką wytrzymałość. Powiedzieliśmy sobie, że tkanka łączna dzieli się na chrzęstną, kostną, tłuszczową i krew. Chrzęstna jest taka bardzo elastyczna i sprężysta i szczególnie występuje w stawach. Tkanka kostna też jest elastyczna, ale już jest twarda i stanowi główny składnik kości, podobnie jak, znaczy jak wynika to z nazwy. Tkanka tłuszczowa występuje głównie pod skórą i wokół narządów wewnętrznych. W swojej budowie ma dużą ilość y, tłuszczu, takiej kropli tłuszczu. Chroni ciało przed urazami i utratą ciepła. Stanowi też materiał zapasowy, ten tłuszcz. No i powiedzieliśmy sobie też, że y, w skład tkanki łącznej wchodzi też krew. Krew ma postać płynną. Transportuje różne substancje odżywcze, tlen, dwutlenek węgla, chroni organizm przed drobnoustrojami chorobotwórczymi, a ptakom i ssakom zapewnia stałą temperaturę ciała. Jeśli te materiały w Waszej ocenie są przydatne, to zachęcam do komentowania i udostępniania innych, do stawiania łapek w górę, a żeby nie ominęły Was kolejne tematy, to zapraszam do subskrybowania. Dziękuję.